Powiem tak. Było nagranie, się zepsuło. W tym nagraniu zginąłem, straciłem swój cały set, łuk, wszystko łącznie. Ale dotarłem do endu, owszem. A, bloki się zniszczyły, super. Dotarłem do endu, owszem. Smok nie jest pokonany, wszystkie wieże nie są zniszczone, więc wszystko nie jest stracone. MaC odcinek jedenasty, sezon drugi. Jestem tak wkurzony, że... O, tam jest woda, którą się podsadzałem cały czas w górę. Ale ten oto pan wrzucił mnie w przepaść. Co mnie bierz, chłopie? Okej. Okej. No, wiem, że to jest zniszczone, ale przez to i straciłem te mikstury trwałe. To też trzeba wspomnieć. Muszę zobaczyć, czy się jeszcze o coś leczy. Mi się wydaje, że wszystko leczące to padło, ale nie wiem. Jak się za chwilę nie będzie leczył, to znaczy, że tak. Tak, padło wszystko. Okej. Straciłem łóżka, ale nie straciłem nadziei. Pokonam smoka. A może nie. O, kurde. Endermanem mnie nie atakujcie. A nie, to jest ten. Żeby mnie przypadkiem nikt nie zaatakował, to sobie postawię. Okej. Na spokojnie sobie odnawiać życie. Aby smok się mną nie interesował teraz. No okej, jestem chyba bezpieczny. Chyba. Jak coś, to będzie tu przy jednej kolumnie takie coś. Desek potem to usunę oczywiście. No. Nie.
Woda, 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 woda! On jeszcze nie poszedł stąd. Wiecie co, ja go zniszczę łukiem. Coś nie daje mi ten podejść kompletnie. O, on endermany tamte zabije. Dzięki za perły. Chłopie. Trzy perły. I wiecie co? Perły wolę używać bardziej niż te. Nie, nie. Nie, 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 nie. Nie do mnie, tak? Endermany. Do mnie jednak. A, niech to. Chyba już mnie nikt nie atakuje. A nie, one do niego. Okej, to Endermanom pomogę. Okej, dużo perełek mam tutaj. No, no zajmij się mną, a nie. Nie ty, Endermanie, nie ty, Endermanie. Atakuj se smoka, nie mnie.
Uff. Ta walka miała się kompletnie inaczej potoczyć. To fajny początek sezonu drugiego. Jeszcze pamiętam o tym, że co sezon muszę budować jakieś duże budowle. No czy ty w końcu możesz? Leć tam. Czego ty chcesz od tej biednej wody? Mam jeszcze dużo strzał. Ale jednak nie chcę go uśmiercić tam, bo chcę dostać expa. To będzie mój bezpieczny punkt. Więc jak się wkurzy na mnie jakiś enderman, to pójdę tu. Za dużo to ja mu nie zadaję. Mam cały czas coraz mniej strzał. A on poleciał gdzieś pod ziemię. Jak ja go mam tam pokonać? No co za chłop. Może zabrać mu tą wodę, to wtedy se gdzieś indziej poleci. Przymierzam end, ale w pustce. No to tak, no to ciężko będzie tak. Ah. Czy ten smok tutaj przyleci w końcu, czy nie? Czy muszę łaskawie do niego podejść? Wie, no chodź do mnie. Nie chcę, żeby tam spadł mój cały exp. A. Wkurza mnie ten smok.
Gdzie ty jesteś? Tym razem bym się tak nie dał, chłopie. Ale czy ty możesz normalnie po prostu wlecieć na górę? Normalny smok. Chłopie. Czy on tu normalnie przyleci, czy nie? Okej, lata, lata, lata. Wokół kolumny. Ale ten smok jest zbugowany. Jak ja mam niby pokonać? Przylecieć tu w końcu. Mam czterdzieści cztery strzały. O, dziękuję. Żeś łaskawie przyleciał. Uda się? Nie, dwa razy. No i smok w końcu zadziałał, no. Boże, jak ja mam cię tutaj zaatakować, kiedy tu jest twoja forteca?
Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. Jest! Dziękuję. A... To co? Kończymy grę. Ja. Ja się udam do domu i wrócę do was. No i po cięciu jestem już w bazie. Na szczęście podróż była dość dobra. Musiałem niestety pościnać trochę drzewa na łódkę i to tyle. No. Śmieci tam powywalałem. I można w końcu odpocząć od endu. Yy, sobie stworzę pickaxe. Yy, pickaxe jeden, pickaxe dwa, miecz. To wywalam w ogóle już. Łuk się dobrze spisał. O. Dobrze, że mam jeszcze jedną skrzynkę. I mam plan. Jak umieścić smocze jajo. Tadam! Albo lepiej. Yy, yy, smocze jajo. Yy, where are you?
Gdzie może być smocze jajo? Ale gdzie ty polazłeś? Lazłeś, lazłaś. Ech. Ja, cięcie. Niestety nie znalazłem smoczego jaja. Zgubiło się. E, łuk nowy stworzę sobie przy okazji. Ale jak się smocze jajo mi zgubiło? Nie wytrzymam. E, secik żelazny nowy, za ten zaenchantowany, nie wiem. Nie mogę znaleźć jaja, naprawdę. Szukam go wszędzie. Okej, ty ostrość trzy. Pierw kilof. Wydajność trzy. Tak se. Mhm. Dobra, jeszcze raz. Nie, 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 nie. Jedwabny dotyk kliknąłem. Jeszcze raz. Co wy macie z tym jedwabnym dotykiem? Szczęście trzy. Tak. To jest piękny kilof. Zaklęty. Znaczy no, ten. Miecz też może być. Moc trzy płomień. Może być. Okej, ale to, to jest kilof, którego potrzebowałem. Tak. To masz co? Ostrość. Przetestujmy na pająku. Gdzieś tu spadł. Ale ja muszę znaleźć to jajo. Nawet nie musiałem go dobijać. Super miecz, kozak. Tylko jeszcze by się coś przydało z diamentów. Mam tylko jeden diament. Mam plan. Potrzebuję diamentowej łopaty przecież. A nawet jak coś, to niech nikt się nie wkurza, bo i tak idziemy w kolejnym odcinku znowu do Endu. Po, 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 po End City. Niezniszczalność trzy, wydajność cztery. Wydaje się, że może być. E, więc łopata to wywalić, to też, to też, to wszystko. Łopata tu. E, jedwabny dotyk jest mniej ważny. Lazury też tu. To biorę, to też biorę, to się przyda w endzie. Pochodnia się nie przyda.
Jedzenie by się przydało. Ale jedzenia w ogóle nie mam. Okej, mam plan. Cztery złote marchewki jakieś takie. Jabłka. Ale lepiej bym wolał wydać w coś expa teraz, niż go potem tracić, bo to jest wysoki poziom expa. Ale no, ja myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Pokonaliśmy smoka. Zbugowanego smoka. No, dużo się działo, chociaż i tak mało, straciłem cały set. czterdziesty pierwszy poziom został. Dziękuję za oglądanie. Cześć!